Cześć moi drodzy, witam Was w czwartkowym śniadaniu z Winiarską. I dzisiaj bardzo proste słowo, czyli czasownik do, robić. Na pewno go znacie, każdy, kto miał styczność z językiem angielskim, chociaż przez chwilę się go uczył, na pewno poznał słówko do, ale do z dwoma przyimkami. Do something to someone i do something for someone. Często pytacie mnie, która forma jest poprawna. I odpowiedź brzmi, obie formy są poprawne. Każda znaczy coś innego. Bo do something for someone jest takie może bardziej też intuicyjne i znaczy zrobić coś dla kogoś. Jeżeli coś dla kogoś robimy, to powiemy I did it for you. Natomiast jeżeli chcemy zrobić coś komuś, bardzo często nie oznacza to czegoś dobrego, to mówimy do something to someone. Jeżeli chcielibyście, nie wiem, zapytać kogoś, dlaczego mi to zrobiłaś albo zrobiłeś, to zapytamy why did you do this to me? Więc obie formy są poprawne. Do something for someone jest raczej takie bardziej pozytywne, bo robimy coś dla kogoś. Zakładam, że robimy coś dobrego dla kogoś. Natomiast kiedy chcemy komuś coś zrobić, to powiemy do something to someone. Ode mnie to wszystko w tym czwartkowym odcinku. Zapraszam Was na stronę, kursy, jeżeli chcecie uczyć się ze mną angielskiego przez Skype. To link jest na dole, tam znajdziecie wszystkie informacje. Do zobaczenia już jutro. Cześć!